Daj spokój, człowieku, gdzieś nad czym. Tu jebie jak na Syberii.
You never guess the places that I've been. You never guess the places that I've been. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that dream that I live in. I'm never gonna let the day begin. Never gonna let the day begin. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that dream that I live in.
Witam Was, jestem Kamil Krzemień, mam aktualnie 20 lat, całe życie poświęcam motocyklom. Znalazłem się tutaj chyba troszkę zarażony przez tatę pasją, która się u mnie zaczęła w wieku 4 lat. Później różne drogi miałem, składów, przez samochody, aż znalazłem się na motocyklu w wieku 14 lat i od początku to był dobry traf. I od tamtego czasu poświęciłem całe życie, bardzo dużo trenuję, jestem zawsze dobrze przygotowany i praktycznie jeżeli jestem w domu lub w Hiszpanii, każdego dnia prawie jestem na motocyklu lub na siłowni, więc no naprawdę tym żyję. Jest to moja pasja i niczym bym tego nie zastąpił. Znamy się z zespołem już dosyć długo, z Mistrzostw Polski, Alpe Adria, czy właśnie z Mistrzostw Świata EWC. Są to nasi współrywale polscy. Zawsze mieliśmy dobry kontakt, dużo rozmawialiśmy, pomagaliśmy sobie i teraz w tą zimę padł taki pomysł, żebym przetestował ich motocykl w Hiszpanii i rozpoczynamy współpracę.
'Cause I'm about that. 'Cause I'm about that.
Motocykl zrobił na mnie bardzo duże wrażenie, szczególnie jak jest przygotowany, jakie są to podzespoły tego motocykla. Naprawdę pracowało mi się bardzo dobrze, bardzo łatwa była współpraca, bez żadnych złych przygód przede wszystkim, więc jesteśmy bardzo zadowoleni. Ja myślę, że będę się bardzo dobrze dogadywał z tym motocyklem. Opony Pirelli również zrobiły na mnie pozytywne wrażenie. Przetestowaliśmy teraz na testach różne mieszanki, które naprawdę pozwalają na wybór dobrej opony. Z każdym kółkiem czuję się coraz lepiej i na motocyklu, i na oponach to Pirelli. Myślę, że im dłużej pojeżdżę na tym motocyklu, tym lepiej go będę rozumiał, co również pokazują aktualne testy.
I'm all about that get it, how you living, homie? Not about to knock your hustle, getting that money, homie. All about that, I don't need eyes, but I got a vision. Listen, none of my shit is written, bitches know that they're bearing witness. I'm about that ride time, I'm fools that come before me, trying to forget who I'm. Like forgetting your vows that I'm matrimony. Line if you're gonna be saying I'm playing, man. Like far from phony, dog, gonna put in work in the game and own me. I'm about that.
Testy wypadły bardzo pomyślnie. Kamil był bardzo przewidywalny, zrobił to, o co go zespół prosił, nie popełnił żadnego błędu. Bardzo dobre tempo, wykonywał polecenie, jesteśmy bardzo zadowoleni, więc pierwsze wrażenie bardzo pozytywne. Cele mamy jak zwykle bardzo optymistyczne. Na pewno chcemy ukończyć wszystkie wyścigi w całym sezonie, tak jak udała nam się ta sztuka w poprzednim roku. Trzeba przyznać, że tylko kilku zespołom udało się ukończyć wszystkie wyścigi, nam się to udało, więc na pewno chcemy to powtórzyć i zdecydowanie na lepszej pozycji niż w roku ubiegłym. Po dwóch wyścigach jesteśmy na 17. pozycji, ale przed nami klasyk 24-godzinny wyścig w Le Mans, za który można dostać największą ilość punktów. No i tutaj już się zbroimy, przygotowywujemy, dlatego trzymajcie za nas kciuki, żeby nam tam wszystko dobrze poszło, bezbłędnie, bez problemów technicznych i żebyśmy dali Wam dużo radości.
Hi, I'm Luis. I come from BMW to support the team in the electronic side and also with the chassis and suspension setup. And yeah, the weekend was really, really good. Kamil did a great job on the first days on the endurance bike. I was really surprised about his behavior and how he adapted so fast on the bike.
By Bartek was a good step on the new bike, on the Superstock S1000rr. And yeah, we will keep working forward, and I think we have a good season in front.